Witam was ponownie z tej strony Halavander i tym razem witam was w grze Vampire the Masquerade Bloodlines. Powiem, że nie jestem do końca pozytywnie nastawiony, że tak powiem, do nagrywania tej serii kolejny raz właśnie, ponieważ nagrywam ją już trzeci raz. Pierwszy raz pięć lat temu, w dwa tysiące ósmym roku, wybrałem sobie tę grę jako pierwszy krok w stronę let's playów i to był błąd. Ta gra przez to była stracona z tego powodu właśnie, że była pierwszym moim let's playem. Drugi raz nagrywałem ją, skończyłem nagrywać ją w tym roku na początku, ten, ten let's play się skończyłem robić na początku tego roku, jakoś w lutym, styczniu. I Zagrajmy było dość dobre, spodobało się wam i przede wszystkim było dobre właśnie, ale jednak nie dość dobre jak dla mnie, ponieważ ta gra jest moją ulubioną grą. I jednak czułem niedosyt w stosunku przedstawienia tej gry wam. Trochę jak właśnie sam siebie <laughs> tego potępiałem właśnie za to, że nie połączyłem takich typowo aspektów klanowych z moimi, czyn-, moimi czynami. Bardziej robiłem coś, co było łatwiej zrobić niż to. Jeśli nie myślałem, że ten, ta postać z tego klanu zrobi coś w ten sposób, tylko myślałem, co będzie łatwiej dla mnie zrobić. I to był błąd na całej linii. Tak mnie się wydaje, że to ja tak zrobiłem i tak źle robiłem. I teraz nagrywam trzeci raz, lecz jednak innym klanem nagram. Klanem Malkavian. I nadal właśnie jest we mnie ta obawa, że <laughs> nadal ta seria mi nie pójdzie, ponieważ chciałbym naprawdę, żeby się udało, bo to jest moja ulubiona gra. Rzadko jaka gra, taka właśnie jak ta, potrafi przyciągnąć do siebie wielokrotnie i wielokrotnie w ten sam sposób bawić, jak za pierwszym, drugim i trzecim razem. I tak samo jak za piętnastym, szesnastym, siedemnastym. I nie będę chyba przesadzał, jeśli powiem, że wygrałem tę grę chyba z ponad trzydzieści czterdzieści razy, bo grałem w nią kilka razy w roku i znam już na pamięć i doskonale się orientuję w tej grze. Dokładnie. Co do klanu Malkavian właśnie, yy, nagrywam właśnie teraz tym innym klanem, ponieważ rozgrywka, a raczej większość elementów w, w rozgrywce tym klanem jest zupełnie inna co do innych klanów. Dlatego też stworzyłem filmik, który przedstawia właśnie elementy z rozgrywki tą postacią, ale jednak wy nadal chcieliście, żebym nagrał serię, więc ja jako ogromny fan tej gry nie mogę się oprzeć po prostu, szczególnie, że znowu wróciła mi ta ochota na nagrywanie. Ale przechodząc już do samej gry i samej serii. Grę mam po polsku. Nagrałem patch po polsku i trudno, no nawet jeśli mi nie pa-, nie pasowało czasami jakieś tłumaczenie, ponieważ ja znam bardzo dobrze wszystkie dialogi w sumie na pamięć, wszystkie teksty, bo grałem w nią wiele razy, to jednak muszę to jednak przełknąć, każdy może babol, tak to nazwijmy. Ponieważ jak ostatnio nagrywałem, to może niektórzy z was pamiętają, tłumaczyłem dialogi I to było naprawdę trudne. Naprawdę była ciężka robota, rzetelna i żmudna, o tak, żmudna robota. I przez to też były poślizgi z odcinkami, które wychodziły. I teraz po prostu postanowiłem, że nie, nie będę czegoś takiego robił, bo ja nie mam na to czasu i wy prawdopodobnie, prawdopodobnie będziecie chcieli, żeby wychodziły te odcinki coraz częściej i częściej. Przynajmniej mam taką nadzieję, że będziecie chcieli. Ale dobra, przejdźmy już do samej gry. Sprawdzę jeszcze tylko szybko opcje, żeby nie było. Tak, pokaż napisy, to jest głośność maksymalnie ustawiona, to jest bardzo ważne, ponieważ dialogi są cicho nagrane, chociaż muzyka bywa czasami głośna. I zacznijmy grę. Gra Vampire the Masquerade to jest y, gra oparta na papierowych grach, tak to nazwijmy, y, World of Darkness. Dokładnie. I samej właśnie y, książce, znaczy książce, no tej papierowej R P G Vampire the Masquerade, jak sama właśnie nazwa wskazuje. Nowa gra zaczyna się od tworzenia nowej postaci. Co teraz robisz? Odpowiem na serię pytań związanych z typem wampira, którym chcę grać i pozwolę grze stworzyć moją postać. Jest to naprawdę świetnie stworzony system, w którym zadają ci pytania, a ty odpowiadasz w poszczególny sposób i wybiera ci to klan. Wielokrotnie właśnie odpowiadając z własnym, jakby powiedzieć, z własnym przeświadczeniem, jak ja widzę dane, daną sytuację, którą mi, o którą mnie pyta gra, co ja robię w tej sytuacji. Wiele razy wybierając, według właśnie mojego odczucia, wybierało mi <laughs> postać Malkaviana, co mnie też swoją drogą ucieszyło i nic się nie dziwię, bo jestem <laughs> trochę szurnięty sam. <laughs> Tak powiedzmy. Ale ja przejdę od razu do arkusza postaci. O! <laughs> A tak, Reaper, tak, jeszcze szczątki oczywiście mojego starego starego niku z poprzedniego konta. I tak, Malkavian, Malkavianie są znani jako szaleńcy, ponieważ posiadają zdolności słyszenia głosów intuicji i przenoszą swoje szaleństwo na innych przez ich dyscyplinę, która jest de, którą jest demencja. Dla Malkavian świat wygląda zupełnie inaczej niż dla innych normalnych klanów. Jednak szaleństwo danego Malkaviana należy od każdej indywidualnej jednostki. Dokładnie to mówiłem w filmiku o przedstawiającej postać Malkaviana. Szaleństwo Malkavian, będąc ich błogosławieństwem i klątwą zarazem, ułatwia lub utrudnia im życie, w zależności od tego, jak bardzo walczą przeciwko swej naturze. Malkawianie zaczynają z premią plus dwa w oględzinach. Nie w oględzinach, co raczej... E... A to nie było dociekanie właśnie? Mm, po polsku strasznie mi się nie podoba to. Perswazja. Odzwierciedla zdolność twojej postaci do czytania książek. A, dociekanie to jest y, po prostu research, czyli nauka, edukacja. To w ten sposób, tak. Y, umiejętności. Oględziny to jest po prostu ej, umiejętności percepcyjne naszego bohatera, który potrafi dostrzec, y, przypuśćmy, dostrzeże pierścień. Ale teraz wytłumaczę, najpierw do, przejdźmy do tego.
To jest Malkavian, właśnie to jest nasza szalona postać, którą będziemy prowadzić. Mamy wiele innych klanów. Brucha, nie będę tego czytał, tylko przeczytałem właśnie specjalnie Malkavian, żebyście mieli bliżej zapoznanie się z tą postacią. Brucha to jest... Brucha, tak? Bo to takie bardziej meksykańskie. Brucha. <laughs> Przepraszam. Nie, Brucha to są tego, po prostu wampiry nastawione bardziej na y, rozwałkę. Na walkę na pięści i brak jakiejkolwiek inteligencji tak naprawdę. Gangrel podobnie też, y, ale y, tak bardziej y, takie instynkty poruszają tym stworzeniem, przez to częściej wpadają, czy stworzeniem, tym wampirem, tym klanem, częściej wpadają w furię, ale mają umiejętność porozumiewania się ze stworzeniami y, typu zwierzęta właśnie i mogą nawet przy, umiejęt-, używać umiejętności przywołania wilków, czy nawet y, użycia na najwyższym poziomie właśnie animalizacji, to się tak to nazywa, nie pamiętam dokładnie. Animalizm, animalizmu y, w sposób taki, że przywołają szarańczę, która natychmiastowo zabije przeciwnika. Oczywiście przeciwnika postaci ludzkiej, ponieważ wampira nie można od razu zabić tego typu umiejętnością. Malkavian czytaliśmy Nosferatu, postać, którą tworzyłem, <laughs> nie, postać, którą grałem po prostu w poprzednim let's playu i która oczywiście naturalnie zaczyna z zerowym wyglądem, uwodzeniem po prostu, ponieważ wygląd ma paskudny. Oczywiście to jest naturalnie, co widać. I ta postać porusza się głównie kanałami i cho-, jest chodzącym złamaniem maskarady, ponieważ jeśli ktoś go zobaczy, od razu łamie punkty maskarady, które są tutaj na górze. Jednak my przejdziemy dalej. Toreador są to, powiedzmy, pięknisie w świecie wampirów. Toreadorzy są chyba głównym jakby przeciwieństwem i przeciwnikiem Nosferatu. Nie lubią się bardzo. Klany mają swoje właśnie przeciwieństwa, tak samo jak Brujah, są przeciwnikami Toreadorów. Ale właśnie Tremere, Toreador, Toreadorzy posiadają y, takie bardziej socjalne, y, y, socjalne umiejętności w porozumiewaniu się y, z ludźmi, w ogóle z postaciami. Przez to lepiej się dogadują, ale w walce już im jest ciężej. Y, szczególnie, że nie lubią sobie brudzić rąk, szczególnie jeśli chodzi o walkę w zwarciu. Dlatego też często używają bardziej, mi się wydaje, broni palnych niż y, walki wręcz. Oczywiście tutaj tworzy się postać jak się chce, można stworzyć oczywiście też na bazie, na bazie broni białej postać, ale jednak bardziej się wydaje logiczne, że będą używali broni palnej. Tremere to są, powiedzmy, nazwijmy ich magami pośród wampirów, ponieważ oczywiście, jeśli dobrze wiecie, albo nie wiecie, magowie jako tacy istnieją w świecie World of Darkness. Tak, istnieją w tym świecie, i, ale Tremere jest klanem, który używa traumaturgii, czyli właśnie to jest, klan, wampiry klanu Tremere utworzyły traumaturgię, potężną dyscyplinę magii krwi, dokładniej, która jest znana tylko i wyłącznie temu klanowi, dlatego oni też są teraz strasznie ukryci i skryci. Mało kto ufa Tremere, tak naprawdę nikt im nie ufa, ty, oni sobie tylko sami ufają, oni nikomu z zewnątrz nie ufają i nikt z zewnątrz nie ufa im. To jest to strasznie zamknięty klan, okraszony ogromną tajemnicą i jednocześnie wiedzą. Następny klan, już ostatni, to Ventrue. Nastawiony okropnie na właśnie, możliwe, że perswazję, pieniądze i straszne formalizacje jakiejkolwiek tak naprawdę. Powinni się to formalizować każdą i podchodzić tak bardziej biznesowo do każdej sprawy, sytuacji czy rozmowy, ponieważ to są urodzeni jak tak naprawdę przywódcy i strasznie osoby czy wampiry, które nie ulubią, jak coś nie idzie po ich myśli, jeśli się im rozkazuje, po prostu typowy, no typowy taki, py, pysz, taki pyszny, pyszny klan takich wampirów, wampirów, no. Wiecie, o co chodzi. Ego mają ogrom, ogromne po prostu i nie lubią, jak się im rozkazuje, czy wytyka im się błędy. Oni typowo właśnie wolą, jak coś y, oni wymuszają, jak idzie po ich myśli i ktoś robi coś, to jest po ich myśli. Dokładnie. I głównie chodzi właśnie im o pieniądze. To jest taki bardziej właśnie sformalizowany klan nie, wampirów, coś w tym rodzaju. Ale my będziemy grali oczywiście klanem Malkavian, który już przeczytałem. Jak widać właśnie już po jego wyglądzie, coś z nim jest nie tak. Oczywiście gram mężczyzną, co, to jest oczywiste, prawda? Jak trudno będzie, byłoby mi się utożsamiać z postacią, gdybym grał oczywiście yy, peł, płcią, płcią piękną po prostu. I tu mamy historię, która nie jest dodana normalnie do podstawowej wersji gry. Jest ta, ta historia, ta, ten po prostu zakładka jest dostępna tylko i wyłącznie w dodatkowych fanowskich patchach. Co jest oczywiście bardzo przydatne, ponieważ dodaje nam to czasami ciekawe możliwości w wyborze statystyk. I teraz ym, subtelne szaleństwo chyba jest moim najlepszym wyborem. Twoje szaleństwo nie utrudna ci zbytnio zdolności do komunikacji się z, do komunikowania się z innymi. Na pierwszy rzut oka większość nawet nie podejrzewa cię o problemy mentalne. Twoja wyjątkowa forma demencji objawia się podczas wal-, y, walki łatw-, łatwiej? Objawia się podczas dziwne tłumaczenie. Ale nie możesz ulepszyć uników ponad wartość trzy. Y, uniki, tak, dodge. Ale demencja jest już o jedno oczko wyżej, ponieważ lepiej ją kontrolujemy. I ja wybiorę tę historię, ponieważ jest jak najbardziej przysłuży, bardziej się przysłuży mojej postaci, która, którą chcę właśnie w ten sposób kreować. Dyscypliny. I raczej teraz mamy kartę postaci. Tak samo wygląda jak, czy podobnie, tak właśnie wygląda karta, jeśli chodzi właśnie w odniesieniu o te papierowe wersje i te arkusze papierowe naszych postaci. I tutaj siła, no to jest naturalna rzecz, że będzie nam, jeśli będziemy powiększać o oczko, bo po misjach wykonanych dostajemy ileś punktów. I tutaj na przykład te oczko będzie kosztowało, tak samo jak to i to, oczko będzie kosztowało powiedzmy pięć punktów. Czyli przesadzam. Trzy punkty. Trzy punkty, potem chyba pięć i tak dalej. Nie pamiętam dokładnie, jestem głupi. <laughs> Nie pamiętam. To, jest, to po prostu jest nienormalne, powinien pamiętać. Czy to trzy jest, czy trzy, sześć, jakoś tak? Nie pamiętam dokładnie. Aj. Ale my Ulepszymy sobie w ten sposób, e, chyba wezmę sobie od razu wizję śmierci. Tak mi się wydaje tutaj. E, zaraz, od, od, od nowa, od góry zacząłem, a już zacząłem sobie rozdzielać. Na początku siła oczywiście nam powiększa y, walkę bez broni i walkę wręcz bronią y, białą. Zręczność nam y, ulepsza jakimś tym włamywanie się, czyli po prostu włamywanie się y, tym lockpick, y, wytrychem. Y, oczywiście to jest y, bardzo ważną y, dziedziną w tej grze. Bez włamywania się tak naprawdę daleko nie zajedziemy w tej grze. Tak samo jak jeśli chodzi o skradanie się, ale jednak mamy niewidoczność. To jest też wielkim plusem tego y, klanu. Niewidoczność nam pozwala stać się niewidzialnym po prostu. Tak, to sam, ta sama umiejętność oczywiście po, posiada Nosferatu. Żywotność nam y, powiększa jakby odporność na uderzenia. Charyzma to y, powiększa nam umiejętności perswazyjne, czyli przekon- umiejętności przekonywania. Manipulacja nam pozwala mm, lepiej się targować, przez to ceny w sklepach po prostu, no to jest taka pasywna umiejętność, dzięki czemu ceny w sklepach będą mniejsze, a za to my będziemy mogli sprzedawać swoje towary y, z innym, prawda, kupcem, tak, takiego nazwijmy, za wyższą cenę. Wygląd oczywiście powiększa nam uwodzenie, co jest też bardzo ważnym tego, bardzo ważnym moim zdaniem odniesieniem, yy, jeśli chodzi o Malkavian, ponieważ właśnie jeszcze wspomnę, że jeśli chodzi o perswazję, właśnie zastraszenie, perswazję i uwodzenie. Ja będę kreował postać Malkaviana w ten sposób, że on ma kilka osobowości, przez co ma osobowość yy, polegającą na yy, właśnie uwodzeniu, jedna, która jest bardzo przekonywująca, dobrze mówię? Przekonująca, o tak, przeko... Nie, bo jest przekonująca, tak, przekonująca i która potrafi zastraszyć, ponieważ wielokrotnie Malkavian sam mówi o sobie my. Coś w tym rodzaju. Albo e, zdradzając już jeden z dialogów, mówi, że e, pewien pan jest przyjacielem jednej z mojej osobowości. I to właśnie przesądza, na, właśnie przesądza moją decyzję nad tym, że ja będę bardziej kreował w ten sposób, że będę właśnie wybierał tego typu punkty. Oczywiście zastraszanie, błyskotliwość. Wolę też percepcję, chyba oględziny też sobie powiększymy. Zaciekanie, perswazję, co zwiększa perswazję tutaj? Aha, okej. A zwiększę sobie właśnie bardzo wysoko sobie zwiększę od razu. Tutaj oględziny i percepcję, tu będziemy oględziny. Komputery też, hacking też chciałbym mieć w miarę na równym poziomie. Chociaż hacking chyba zdobędę książkę. Nie wiem, czy warto w sumie teraz kupować punkt. Czy nie wydać sobie na coś innego. Chociaż chyba nie. Nie, nie weźmiemy tego. I tak samo mi się wydaje, że tutaj właśnie A zaraz, bo zacząłem już wybierać, a nie tłumaczę. Percepcja, czyli e, pozwala nam percepcja, oczywiście widoczność, e, wi-, czy percepcja, czyli wzrok, pozwala nam oczywiście lepiej strzelać z broni dystansowych, ale również potrafi nam, po-, pomaga nam w odnajdywaniu, przypuśćmy właśnie oględziny, które widzimy po prawej podświetlone, pozwalają nam dostrzec zegarek w kącie pokoju, na samym końcu jakiegoś pokoju, ale również pozwala nam odkryć na przykład, jak jakaś osoba w rozmowie na przykład coś kręci i my potrafimy to wykorzystać przeciwko niej. To jest bardzo fajnie wyko-, możliwość wykorzystania. Inteligencja oczywiście powiększa nam i jednocześnie naukę. Dociekanie to źle chyba mam research, tak? To, to tak się nazywało, wyszukiwanie, tak bardziej o to chodzi. Na coś w tym rodzaju, ale to dziwnie przetłumaczone jako dociekanie i ja bym po prostu nazwał to jako nauka, jako edukacja, w coś rodzaju, tak trochę bardziej abstrakcyjnie bym to nazwał, ponieważ to dociekanie nam pomaga w czytaniu książek, które nam za to powiększają punkty, właśnie dość tutaj punkty umiejętności w poszczególnych tutaj, yy, yy, właśnie rubryczkach. I błyskotliwość, która nam dodaje obrony i hakowania. Nie wiem, czemu sobie błyskotliwość daje nam obrony. <laughs> Jeśli oczywiście tak to się nazywało, bo ja nie pamiętam dokładnie nazwy po angielsku, po prostu już na czuja wszystko wybrałem. Burda to jest yy, no po prostu umiejętność strzelania bujek i tyle. To nam daje do broni, yy, bo broni bez wal-, walki bez broni, o tak, broni bez walki? To ja gadam. Uniki, które nam dają oczywiście do obrony, to jest naturalne. Wymuszanie, tak, czyli dodaje nam do zastraszania i podstęp do uwodzenia, który sobie tutaj wybiorę. Broń palna, broń biała, nie muszę tłumaczyć, ochrona, to, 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 ochrona to jest właśnie włamywanie, security to było tego, po, więc dobrze w sumie przetłumaczyli, to wybiorę sobie chyba, to jest dobry wybór, ostrożność, skradanie się, też sobie wybiorę. Któreś z tych dostaniemy bodajże w książce i nie wiem, czy dobrze robię, że powiększam to, kurde, powinienem zapamiętać, to głupie z mojej strony. Chociaż też mam to jest trochę też nie, nie, nie fair, że zapamiętuję takie rzeczy, wiele też znam haseł do komputerów, więc nie będę się whako-, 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 hakował, tylko będę sobie tłumaczył to, że jako, że mentalnie jakby mogą głosy podpowiadać różne rzeczy Malkavianowi jako szaleńcowi, to może mu to w ten sposób podpowiedzą. Komputer oczywiście, hakowanie, finanse, targowanie się, dochodzenie, y, dochodzenie to jest oględziny i erudycja jako perswazja i dociekanie. Nadra-, nadwrażliwość to jest umiejętność po u-, ulepszenia naszej percepcji, przez co możemy nie tylko zauważyć, że jakaś postać jest, czy jest człowiekiem, czy jest wampirem, ale możemy też widzieć w ciemnościach, możemy też widzieć aury postaci z daleka i tak dalej, i tak dalej, co mi jest zupełnie niepotrzebne. Oczywiście ja tego nie będę w ogóle ulepszał. Znaczy oczywiście będę też korzystał z broni palnej, to, bo to też powiększa y, umiejętności, jeśli chodzi o błyskotliwość, która zwiększa nam możliwość, y, lepszą percepcję właśnie jeśli chodzi o... Nie, zaraz. Coś tam było jeszcze, to zwiększa też. Dodaję jeden... A, do percepcji właśnie dodaję. Dokładnie. To napiję się wody, bo dużo właśnie goda, mówię, a gud, godam. <laughs> <coughs> I demencja. Na, na przejaw właśnie dyscypliny, który się odbija na jakby pękniętym lustrze, symbolizującym, że tak powiem, tak, tak ładnie, tak poetycko, pękniętym lustrze symbolizującym szaleństwo Malkavian. Po prostu to jest dyscyplina polegająca na szaleństwie, która na przykład ma wiele właśnie różnych umiejętności. To jest, to jest właśnie takie, taka dyscyplina, którą posiadamy pięć różnych umiejętności w jednej. To nie jest tak jak na przykład niewidzialność, że po prostu na każdym wyższym poziomie możemy na przykład, na tym możemy otwierać już drzwi na niewidzialności, na tym możemy zabijać, a na tym możemy już w ogóle biegać. Nie, to nie ten polega. Tutaj dostajemy całkowicie inne, całkowicie inne umiejętności, które wam pokażę oczywiście w praniu już. Posiadam tutaj punkt na górze człowieczeństwa, które też determinują, jak często wpadamy w szał, ale jednocześnie determinują też kwestie dialogowe. To człowieczeństwo determinuje, czy będziemy, będziemy w stanie współczuć innej postaci, czy raczej będziemy je, ją potępiać i będziemy się wywyższać. To jest też bardzo ważne, żeby utrzymać człowieczeństwo na wysokim poziomie. Dokładnie. I to oczywiście maski, maskarady. Jeśli złamiemy w jakikolwiek sposób, na przykład gryząc na środku ulicy i pijąc krew osoby, którą spotkamy przypadkiem właśnie na chodniku, znaczy na środku ulicy, na chodniku, no przypuśćmy na chodniku, gdzie akurat ludzie przychodzą i to zobaczą, jest to nie dość, że e, policja zaczyna ścigać, bo to jest przestępstwo, to w dodatku jeszcze łamiemy punkt maskarady, jedną maskę. Możemy je odnawiać poprzez wykonywanie różnych misji. Właśnie, yy, właśnie takich, które złamały, jakieś wydarzenie złamało maskaradę, a my musimy to naprawić i yy, jak naprawimy, to maska jest już nie jest pęknięta. O tak, bo to jest normalnie tak ładnie pokazane. Takie to jest typowe maski, tak, z tej, z greckiego dramatu. Fajnie to wygląda właśnie, pięknie zrobione. Dobrze, chyba więcej nie muszę tłumaczyć. Mam nadzieję, że zostaliście do tej pory ze mną i rozpocznijmy grę od intra. Akt przemiany śmiertelnika w wampira. Przeistoczenie.
I want to show you something.
Good evening. My fellow kindred, my apologies for disrupting any business or interfering with prior engagements you may have had this evening. It's unfortunate that the affair that gathers us together tonight is a troubling one. We are here because the laws that bind our society, the laws that are the fabric of our existence, have been broken. As prince, I am within my rights to grant or deny the kindred of this city the privilege of siring. Many of you have come to me seeking permission, and I have endorsed some of these requests. However, the accused that sits before you tonight was not refused permission. Indeed, my permission was never sought at all. They were caught shortly after the embrace of this child. It pains me to announce the sentence, as up to tonight I considered the accused a loyal and upstanding member of our organization. But as some of you may know, the penalty for this transgression is death. Know that I am no more adjudicator than I am a servant to the law that governs us all. Let tonight's proceedings serve as a reminder to our community that we must adhere to the code that binds our society, lest we endanger all of our blood. Forgive me. Let the penalty commence. Which leads to the fate of the ill-begotten progeny. Without a sire, most childer are doomed to walk the earth never knowing their place, their responsibility, and most importantly, the laws they must obey. Therefore, I have decided that
This is bullshit!
if Mister Rodriguez would let me finish, I have decided to let this kindred live. They shall be instructed in the ways of our kind and be granted the same rights. Let no one say I am unsympathetic to the plights and causes of this community. I thank you all for attending these proceedings, and I hope their significance is not lost. Good evening.
Your sire, tragic, my apologies. But you see, there is a strict code of conduct that all of us must, must adhere to if we wish to survive. When someone, anyone breaks these laws, they undermine the well-worn fabric of our centuries-old society. Understand my predicament. Allowing you to live makes me directly responsible for your subsequent behavior. So, what I'm offering is not generosity, but the opportunity to transcend the fate woven by your sire. This is your trial. You will be brought to Santa Monica. There you will meet an agent by the name of Mercurio. He will provide the details of your labor. I've shown you great clemency. Prove it was more than a wasted gesture, fledgling. Don't come back until you do. Good evening.